Profesor Andrzej Dragan jest polskim fizykiem kwantowym, niesamowicie ciekawym człowiekiem, który sporą część swojego zaangażowania w naukę poświęca także popularyzacji tej nauki, chęci, aby przekazać tą wiedzę w bardziej potencjalnie zrozumiały sposób jak najszerszemu gronu ludzi. Obecnie ma on misję informowania nas o zagrożeniu, jakie płynie ze sztucznej inteligencji. Jego argumentacja jest bardzo interesująca, ale chciałbym zwrócić tutaj uwagę na pewien aspekt. Profesor koncentruje swoje wątpliwości na efekcie czarnej skrzynki. Mianowicie na tym, że mamy jakieś równania matematyczne. W tym przypadku są to równania, algorytmy uczenia maszynowego, czy też wszelkie inne informatyczne algorytmy, które w efekcie pewnych procesów złożonych, przede wszystkim z przetwarzania dużej ilości danych, prowadzą do powstania dużych modeli językowych, jakie obecnie znamy, które zaczęliśmy nazywać sztuczną inteligencją. Profesor argumentuje tutaj, że niesie to ze sobą bardzo duże zagrożenie, ponieważ nie rozumiemy, w jaki sposób dochodzi do powstania sztucznej inteligencji z tych prostych procesów matematycznych, które zaprojektowaliśmy. Że nie wiemy, jaki jest tutaj efekt, że dochodzi do pewnej swoistej emergencji, czyli z jakichś prostych działań, ale skalowalnych na dużą ilość, powtarzalność, dochodzi do czegoś zupełnie, zupełnie innego. Powstaje coś, co jest trudne do uchwycenia naszą ludzką intuicją i naszymi procesami poznawczymi. W związku z tym, jak wskazuje pan profesor, rodzi to potencjalne zagrożenie, jeśli będziemy wykorzystywać te metody, czy też efekt, ten byt, który się jakoś pojawia w efekcie naszych algorytmicznych działań informatycznych, jeśli będziemy go wykorzystywać w dziedzinach tak kluczowych dla nas jak transport, medycyna, przemysł, bezpieczeństwo czy wojna.
I to jest bardzo interesujące spostrzeżenie. Tylko chciałbym zauważyć, że pan profesor funkcjonuje w ramach dziedziny nauki, która jest dokładnie taką czarną skrzynką. Gdyż w fizyce kwantowej także mamy brak zrozumienia, brak intuicyjnego uchwycenia procesów, które odkrywamy. Choćby, nie wiem, teoria Schrödingera albo wiele innych matematycznych działań, które zaskakują samych odkrywców. Okazuje się, że wychodzi w ich obliczeniach coś, czego zupełnie się nie spodziewali. Coś, co jest nieintuicyjne i niezrozumiałe. Tak jak na przykład oddziaływanie kwantowe, czy też niemożność określenia jednocześnie pędu i położenia. Wiele innych, których tutaj już nie będę wspominał, ale po prostu cała fizyka kwantowa współczesna zdaje się być właśnie obarczona dokładnie tymi samymi wątpliwościami. Na swój sposób jest to fascynujące, że właśnie fizyk kwantowy porusza zagadnienia zagrożenia płynące ze sztucznej inteligencji, będąc jednocześnie osobą, która na co dzień funkcjonuje dokładnie w tym samym kontekście badawczym. I cóż, być może tak realnie doszliśmy do takiego poziomu rozwoju nauki, że tego typu sytuacji będzie coraz więcej. Może to nasze takie zrozumienie nauki poprzez doświadczenie, poprzez eksperyment zostanie wkrótce tylko jakąś gałęzią niektórych dziedzin nauki. A bardzo wiele dziedzin być może będzie miało właśnie ten oto charakter, charakter czarnej skrzynki. Charakter, którego sami nie będziemy w stanie zrozumieć. Zresztą w wielu innych dziedzinach nauki, nawet w naukach humanistycznych, możemy doszukiwać się podobnych efektów. Na przykład możemy wyciągać wnioski o psychice ludzkiej w zakresie psychologii czy pedagogiki, kierując się tym, że my sami jesteśmy ludźmi, my sami doświadczamy pewnych procesów. Ale to samo założenie jest obarczone ontologicznie bardzo takimi wątłymi przesłankami. Po prostu Nie możemy wprost wykazać, że rzeczywiście nasze odniesienie do świata ma charakter analogiczny. Możemy co najwyżej, posiłkując się powtarzalnością doświadczenia, w jakiś sposób to przedstawiać, że tak jest, ale brakuje nam tej w ogóle pewności. Tą pewność zdaje się dawać właśnie matematyka, a te procesy zdają się być nie poddające się matematyzacji najczęściej. Dlatego mówimy tutaj o naukach społecznych, humanistycznych. Co najwyżej możemy je statystycznie jakoś tam próbować uchwytywać. Natomiast jeśli wejdziemy do świata bardzo mocno zmatematyzowanego, takiego jak właśnie fizyka kwantowa współczesna, czy wiele dziedzin informatyki, to raptem okazuje się, że tracimy coś zupełnie innego. Tracimy tą intuicję, przekładalność na nasze codzienne doświadczenie. Więc może właśnie ten podział będzie w nauce w jakiś sposób istotny, ale też nieścisły, bo zarówno w jednym i w drugim przypadku czegoś brakuje, tak? Brakuje jakiegoś elementu albo pewności, albo zrozumienia. Czy to jest coś, co powinno budzić nasz niepokój? Być może ze względu na te pragmatyczne zastosowania, ale fizyka kwantowa również ma swoje pragmatyczne zastosowania i osobiście nie słyszałem, aby profesor Dragan czy też inni fizycy kwantowi podnosili taki alarm, larum z tego właśnie powodu. Więc nic to nie rozstrzyga, zdecydowanie. To jest luźna refleksja i spostrzeżenie. Ciekawostka w tych okolicznościach właśnie, w których się teraz znajdujemy.